Cześć, dzisiaj jak widzicie inne ustawienie, a to dlatego, że dzisiaj postanowiłam nagrać coś innego i to będzie taki film bardziej vlogowy i po prostu pakuję się. Jestem sama i pomyślałam, że mogłam coś dla Was nagrać, po prostu pogadać. Ja rzadko takie filmy robię, przede wszystkim na tym kanale, dlatego, że ja nie mam takiej umiejętności mówienia o niczym. Jeżeli mam jakiś temat, to spoko, mogę gadać nawet 5 godzin, ale jeżeli nie wiem, co mam powiedzieć, no to nic nie wymyślę na siłę. Dlatego rzadko takie coś nagrywam, a pomyślałam, że dzisiaj, jako że się pakuję, to będę mogła Wam poopowiadać parę rzeczy, nawet sobie zapisałam, o czym chcę wspomnieć, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. No i może na początku powiem, o co chodzi. Pojutrze jadę na wakacje razem z moją mamą do Szczawnicy. Mówiłam Wam już o tym parę razy. No i właśnie dzisiaj jest ten dzień, w którym muszę się pakować. Przynajmniej zacznę, bo nie wiem, czy wszystko będę pakować, ale coś tam, co nieco Wam pokażę. No i właśnie pomyślałam, że nagram film, żebyście mogły zobaczyć, co mniej więcej biorę, a przy okazji popytam się o parę rzeczy, wytłumaczę parę kwestii i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Więc jak widzicie, ja mam dosyć dużą walizkę, bo ona jest dosyć spora. I od razu pewnie będziecie się pytać, skąd ona jest. Ja ją kupiłam w Tesco. Rok temu była na promocji chyba za 80 zł czy coś takiego. W ogóle przerażają mnie ceny walizek, bo niektóre są tak drogie, że to po prostu jest masakra. No ale za 80 zł to nie było źle, nawet chyba trochę taniej. Moja mama też sobie wtedy kupiła, więc mamy jakieś takie lepsze walizki. No i ja tutaj mam zamiar się spakować. I ogólnie powiem Wam, jak zawsze było. Zawsze było tak, że jak jechałyśmy z mamą do Szczawnicy, no to jechałyśmy samochodem. No a jak wiecie, samochód jest dosyć pojemny, więc zawsze brałyśmy tyle rzeczy, że musiałyśmy tak z 6 razy w tą i z powrotem razem chodzić, żeby to wszystko zabrać. I ja zawsze pakowałam się tak, że po prostu brałam wszystkie rzeczy, które lubię. Nie myślałam o tym, czy w tym pójdę, czy nie, nie sprawdzałam pogody. Po prostu brałam wszystko, wychodziło, że chodziłam tylko w połowie rzeczy, albo nawet i w mniejszej ilości, więc trochę zmądrzałam. I też po prostu chyba już nam się nie chce z mamą latać 6 razy do samochodu. Dlatego w tym roku mam plan, żeby zapakować się, żeby wziąć mniej rzeczy. I jeżeli jeździmy na jakieś wakacje, no to nie ma takiego problemu, tak? Bo mamy ograniczony bagaż i musimy się zmieścić. No ale jak jedziemy samochodem, no to już nie jest tak łatwo. Dlatego właśnie nie wiem, czy zabiorę się w tą walizkę, bo ja mam takie jeszcze dziwne rzeczy do zabrania, o czym zaraz Wam powiem. Ale właśnie zaczynam się pakować. No jak widzicie, tutaj już mam wsadzone, nie widzicie, mam już wsadzone buty, w których będę chodzić po górach. Ja wiem, że to nie są buty przeznaczone na chodzenie po górach, ale nie mam takich specjalnych i chodziłyśmy z mamą, byłyśmy w górach już milion razy, bo to jest jedyne miejsce, w które my jeździmy, jeżeli chodzi o Polskę.
I nie chodzimy też po takich górach, że wymagane są buty takie typowo trekkingowe, więc biorę te. Wiem, że i tak mnie zjedziecie, ale spoko. Ja rozumiem, ja się z tym zgadzam, tak? Tylko że po prostu nie mam i jeździmy raz w roku, więc szkoda mi jest kupować takie specjalne buty. Ale spoko. Więc biorę te, nie wiem, czy jeszcze nie wziąć jednych takich, które będą bardziej wzmacniały kostkę, bo mam takie trochę wyższe, więc może je wezmę. Ale na razie pakuję te. Biorę też takie małe rzeczy, jak właśnie nerkę, którą bardzo lubię i będę mogła ją właśnie nosić w góry i tak na co dzień. Biorę też czapkę z daszkiem. Ostatnio sobie ją kupiłam w TK Maxie chyba za 30 zł, bo też ma być ciepło, więc wolałabym mieć coś na głowę. Więc biorę też czapkę. Tutaj mam oczywiście... Ach, wiecie co, może tutaj sobie popakuję buty. I teraz jakie buty biorę? Biorę do chodzenia jeszcze takie czerwone trampki, z których się sypie. Biorę baleriny, gdybym chciała coś ładniejszego ubrać, na przykład do kościoła. I biorę jeszcze takie zwykłe sandały, bo zawsze się przydadzą. No i jak widzicie, już mam połowę walizki, nie widzicie, ale to Wam pokażę później. Połowę walizki już mam zajęte, więc spoko. Jeżeli chodzi o Adidas, to jeszcze wezmę na pewno moje czarne Adidasy ZX Fluxy, które są tutaj. Może też wezmę te czarno-różowe, ale nie wiem. I dalej przechodzimy do ciuchów dalej. Biorę staniki sportowe, dlatego że ja w nich chodzę nie tylko w góry, ale też będę w nich ćwiczyć i będę w nich chodzić po prostu na co dzień. Więc biorę sobie taki z Reserved i biorę sobie 4, bo tutaj są 3, ale jeszcze biorę zwykły czarny, tylko muszę go znaleźć, bo nie mogę go znaleźć. To są wszystkie staniki z New Balance, które kupuję w TK Maxie. Więc biorę te staniki. Jeżeli chodzi teraz o ubrania, to robię tak, że tutaj mam sportowe rzeczy, czyli tutaj mam bluzy, no bo to już będzie koniec sierpnia i co prawda teraz są upały, jeszcze patrzyłam na pogodę, to chyba do wtorku będzie tak średnio, bo wtorek i chyba jeszcze środa ma padać, więc biorę też kurtkę przeciwdeszczową, ale później już ma być chłodniej, więc na pewno wieczorami będą potrzebne bluzy czy w góry, dlatego właśnie biorę i po prostu je będę tutaj sobie układać. Nie wiem jeszcze, w czym jadę, bo też pewnie pojadę sobie w jakiejś bluzie, ale biorę raz, dwa, trzy, cztery bluzy i dwie takie rozpinane, dosyć dużo, ale biorę też dla mamy, bo mama żadnych nie ma, więc nie, no chciałam powiedzieć, że w tej będę jechać, ale przecież jak ma być 30 parę stopni, to nie. Dobra, więc biorę te bluzy.
Ułożę sobie tutaj. Czy to się zamknie? Zaraz coś wykombinuję. I biorę jeszcze parę takich bluzek sportowych typowo, no bo będziemy chodzić po górach, więc chcę mieć coś sportowego. I biorę też krótkie spodenki. Te są z Reserved, te są z Nike. I mam jeszcze tam zaraz inne spodenki. Więc to wrzucam. No i tu jest właśnie moja kurtka przeciwdeszczowa z Reserved. Więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o tą stronę. I tego już nie zapnę. Nie, ale jak upcham, to to zapnę. Dobra, więc teraz pakujemy się do tej rzeczy, do tej części. Dobra, zmieniłam trochę ustawienie, żebyście lepiej widzieli, chociaż tak nie zobaczycie. Więc tutaj mam te wszystkie rzeczy, które już Wam pokazywałam. I teraz tutaj do tej biorę jedną sukienkę, nie wiem, czy będę brała więcej, ale tą na pewno chcę wziąć. To jest ta z Sheinside, która Wam się też podobała. No i biorę leginsy do... Czekajcie, ja tu jestem strasznie brudna, bo mamy fotel, który bardzo lubi... On się po prostu już jest stary i się sypie. O, może tak. No i biorę dalej spodenki, bo biorę takie niebieskie. Ogólnie całe wakacje mam zamiar przechodzić w spodenkach, dlatego biorę tyle. No i tutaj są wszystkie koszulki, których nie będę Wam pokazywać. To są wszystkie koszulki, które biorę, nic więcej nie biorę. Więc hop. Biorę jedną parę spodni długich. I nie wiem, czy to nie jest za mało. Może wezmę jeszcze jedną, jakieś czarne albo niebieskie. No i mam dalej jeszcze trzy pary spodenek, czyli jedne jeansowe, te z Sheinside, z Adidasa i te też są z Sheinside. Dobra, więc to jest to. No i biorę tę moją ulubioną bluzę, taką długą w kolorze khaki z... chyba ta jest Choice. Dobra, więc to jest to. Dobra, więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o ciuchy. Chcę wziąć jeszcze jeden zestaw, taki troszeczkę fajniejszy, dlatego że chciałabym Wam nagrać outfit of the day, tam jakieś takie, wiecie, coś lepszego. Ale to muszę jeszcze pomyśleć nad tym. A jeżeli chodzi o kosmetyki, bo to pewnie też Was interesuje, to biorę tyle. Biorę paletkę cieni, to są cienie z Inglota, dlatego że moja mama na pewno będzie chciała się tam malować, bo ogólnie moja mama lubi się malować i cały czas się maluje. Więc wezmę cienie trochę lepsze, żeby miała, znaczy trochę lepsze, też ma z Inglota, ale mam większą paletkę, więc będzie miała większy wybór. I jeżeli chodzi o to, co mam w kosmetyczce, to też Wam szybko pokażę. Bo mam tak, mam bazę, wiecie co, ja sobie wysypię i po prostu będę wsadzać i Wam mówić. Tak będzie najlepiej. Dobra. Zaczynam od początku, bo właśnie brałam tak, żeby o niczym nie zapomnieć, więc zaczynam od podkładu, biorę Missha Perfect Cover i to jest krem BB, którym używam ja i moja mama, więc będziemy miały razem. Dalej używam korektora, więc nie wiem, czy będzie mi potrzebny, ale w razie co wolę wziąć, to jest Catrice Camouflage Cream w kolorze 010. Dalej przechodzę do oczu, więc używam bazy.
Absolute New York. Później cienie, więc tam już Wam pokazałam. Może będę chciała sobie zrobić kreskę, więc biorę Golden Rose Styling Liner Metallic w kolorze 02, czyli to jest złoty kolor, który mam dzisiaj na powiekach. Więc też sobie to wzięłam, no bo też nie będziemy chodzić codziennie po górach, może gdzieś pojedziemy w ogóle za granicę, bo może będą jakieś fajne wycieczki, coś, coś, coś. Zawsze tak coś kombinujemy, żeby niecałe 2 tygodnie siedzieć w Szczawnicy, też na pewno pojedziemy do Zakopanego, może do Krakowa, chociaż nie wiem, więc zobaczymy. No i później właśnie biorę tusz do rzęs, kredkę z Catrice do brwi, korektor pod oczy z Astora. I jeżeli chodzi o usta, to ograniczyłam się do 3 kolorów, czyli do konturówki z Lovely Perfect Line w numerku 01, Essence Lip Liner w kolorze Satin Mauve. Jakbym chciała coś bardziej różowego, to P2 w kolorze Fuchsia. I dalej wezmę tylko rozświetlacz z Lovely Silver Highlighter i konturów, róż z NYXa Taupe, ale to jest puder do konturowania, może tak? No i jeszcze biorę konturówkę, bo mam parę kredek. I nic więcej nie biorę, wezmę jeszcze tylko pędzel do rozświetlacza i do bronzera i dwa pędzle, jeden do rozcierania i drugi do nakładania cieni, ale tego Wam nie pokażę, bo muszę je jeszcze wyprać. Więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe. Jeżeli chodzi o pielęgnację, no to wezmę standardowo, czyli wezmę żel do mycia twarzy, krem pod oczy, krem na dzień, krem na noc, filtr. I może jeszcze wezmę peeling, chociaż na 2 tygodnie to nie muszę, zrobię sobie jutro i po prostu mi wystarczy, więc nie będę brała żadnego peelingu. Pewnie będziemy chciały sobie z mamą zrobić jakąś maseczkę, ale to możemy sobie kupić w Szczawnicy. I jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, no to weźmiemy szampon, odżywkę, żel pod prysznic, golarki oczywiście i to wszystko, więc też nie będzie tego dużo. I to, co ja Wam na przykład radzę, to robić sobie taką listę. Ja właśnie zrobiłam ją tydzień temu i tutaj zapisałam sobie takie rzeczy, które nie są aż tak oczywiste albo o których często zapominam. I mam tutaj na przykład ładowarkę, czyli ładowarkę muszę wziąć od telefonu, od lustrzanki i od kamery i jeszcze od szczoteczki do zębów, bo mam elektryczną. A no właśnie, jeszcze muszę wziąć szczoteczkę i pasę do zębów, tak? Bo zaraz będzie, że nie myję zębów. Więc to są te wszystkie ładowarki, które biorę. Muszę pamiętać o kartach pamięci, o słuchawkach, bo mam zamiar tam montować, a nie chcę mamie cały czas puszczać mojego głosu. Bierzemy jeszcze ten taki stick do zdjęć. Wiecie, taką przedłużaną z rączką, żeby można było z Darek robi zdjęcie, czyli tak zwany selfie stick, bo będziemy mogły w końcu sobie z mamą zrobić jakieś zdjęcie. Mam tu jeszcze batony proteinowe, bo też wezmę jakieś tam jedzenie, wezmę też pewnie białko, chociaż mam tam próbki, więc pewnie wezmę próbki po prostu. Bierzemy toster, żeby móc sobie robić tosty, no bo będziemy musiały robić przez 2 tygodnie same jedzenie, bo nie jest to all inclusive. Więc pomyślałyśmy, że po prostu weźmiemy toster i będziemy sobie robić rano tosty. Dalej czapkę z daszkiem już mam nawet spakowaną, jeszcze biorę książki, czekam jeszcze na jedną, nie wiem, czy mi dojdzie, mam nadzieję, że tak. Biorę jeszcze kalendarz, żeby wiedzieć, co nagrywać i jak będę miała jakieś pomysły, to żebym mogła sobie zapisać, bo wiecie, góry, natura, inspiracje, więc jak coś tam wymyślę, to chciałam sobie to zapisać. Marker do książek, bo żebym mogła sobie zaznaczyć. Nożyczki do paznokci. Aha, tu mam i pasek do spodenek, bo właśnie do tych shortów moja mama ma taki czarny pasek i powiedziała, że mi pożyczy, więc sobie zapisałam, żeby pamiętała, żeby mi wzięła. Więc to jest wszystko. Aha, biorę jeszcze hantle. I zastanawiałam się, czy je brać, czy nie, ale jednak je wezmę, dlatego że chcę... Jak ja to powiedziałam na tym drugim kanale, że muszę wziąć hantle, żeby mi bic nie spadł, więc biorę hantle. Alan ma akurat i mi powiedział, że mi pożyczy, więc sobie... Może tutaj mi się nawet zmieszczą, chociaż ona wtedy będzie wtedy bardzo ciężka, no ale dam radę. Oczywiście muszę wziąć jeszcze Jaśka, ale mój Jasiek nazywa się Śliwka, bo jest w kształcie śliwki i on jest w żarach, więc będę go brała stamtąd, bo ja bez Jaśka nie zasnę. I co jeszcze będę brała? To chyba wszystko. Chyba tak. Nie biorę suszarki. Może wezmę lokówkę, dlatego właśnie. Dlatego, że myślałam o tym, żeby nagrać tam filmy z fryzurami do filmu Back to School. Dlatego, że wyobraźcie sobie, że dzisiaj rano wstałam i myślę, dobra, dzisiaj będę w ogóle... Nie, dzisiaj nie... Jeszcze raz. Przez to, że teraz wyjeżdżam na te 2 tygodnie, to musiałam zaplanować filmy, żeby jakieś się pojawiało, kiedy mnie nie było, kiedy mnie nie będzie, bo nie chcę was zostawić bez filmów. Po prostu nie chcę. Alan mi mówił, dobra, 2 tygodnie nie będzie filmu, nic się nie stanie, ale ja po prostu nie lubię, kiedy jest cisza na kanale, dlatego chcę coś wrzucać. No i w związku z tym muszę ponagrywać wcześniej. Ostatni czas nie był dla mnie najlepszy, bo zebrało się milion rzeczy, które mi nie podpasowały, więc nagrywam w sumie na ostatnią chwilę. Dzisiaj miałam nagrywać. Miałam właśnie dzisiaj nagrywać film z fryzurami. A jak wiecie, ja mam dwie lewe ręce do nagrywania fryzur. Nawet nie lewe. Takie, których nie ma. Takie mam ręce do nagrywania fryzur. Do robienia w ogóle jakichkolwiek fryzur. Dlatego próbowałam, próbowałam. Nie dość, że jest gorąco, ale o tym już nawet nie chcę mówić. To po prostu, wiecie, byłam cała zalana, byłam zła, bo tak chciałam to nagrać i miałam fajne pomysły na te fryzury, ale ja to mam w głowie. A te ręce nie potrafią tego odtworzyć, więc po prostu jest mi ciężko coś takiego nagrać. A, że moja mama Nie wiem, dlaczego ja tego nie odziedziczyłam po niej, ale ona bardzo dobrze robi fryzury. Ja w ogóle w przedszkolu to codziennie miałam inną fryzurę i mama mówiła, że wszystkie przedszkolanki się zachwycały moimi fryzurami. Więc pomyślałam, że ona by zrobiła te fryzury, które ja mam w głowie i po prostu nagramy to w Szczawnicy, ja to wszystko zmontuję i wrzucę to na kanał. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy coś takiego wam pasuje, bo ja bardzo chętnie nagrałabym to sama, naprawdę. Tylko że no... takie mam ręce. No nie da się, po prostu się nie da. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Pomyślałam, że nie, jednak coś muszę nagrać, więc nagrałam to, co mam na głowie. To jest taki kok, który jest idealny po prostu na co dzień, z takim małym tutaj twistem i z drugiej strony też nawet. Ha, udało mi się. I pomyślałam, czy nie chciałobyście zobaczyć takiego filmu właśnie na tą fryzurę. Więc jeżeli tak, to dajcie mi znać. To po prostu wam go wrzucę. Więc to mi napiszcie w komentarzach. I aha, no i a propos w ogóle pakujemy się, nie? To w tym, nie w tym miesiącu, w następnym miesiącu, pod koniec września będę jechać na takie wakacje już za granicę. I wtedy, no to wiecie, są konkretne sposoby na pakowanie, to znaczy są wytyczne, jak się spakować, ile może być kilogramów, co może być w tym, co nie może być i tak dalej, i tak dalej. I myślałam, żeby nagrać wam film z takimi sposobami na łatwe pakowanie, na szybkie i przyjemne pakowanie, jak się pakować, żeby później nie musieć się przepakowywać i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie coś takiego, i to już nie byłby taki vlogowy film, tylko bardziej taki konkretny, to też dajcie mi znać w komentarzach, to będę wiedziała, żeby sobie zaplanować, żeby nagrać wam ten film. Dalej. Aha! W ogóle w piątek pojawił się film z taki vlog z Krety. I nawet nie wiem, jakie tam są jeszcze komentarze, bo dzisiaj jest czwartek. Ale stawiam, że będą komentarze, po co ja to wrzucam, skoro to było rok temu i tak dalej, i tak dalej. Rok temu to nagrywałam, fakt, bo byłam rok temu na Krecie, w tym roku nie byłam, ale nie miałam wtedy czasu i jakoś weny, żeby ten film zmontować. A że są wakacje, Kreta się przez rok nie zmieniła, to pomyślałam, że po prostu zmontuję to teraz i wam wrzucę. Więc tak, chciałam to wyjaśnić. Napisałam to i tak w opisie, ale jeszcze chciałabym tu jeszcze raz powiedzieć, gdyby ktoś nie przeczytał opisu. Okej, i wiecie co, mam jeszcze wam dużo rzeczy do powiedzenia, ale to może w innym filmie, może nagram coś ze Szczawnicy. Chcecie jakieś vlogi ze Szczawnicy? Jeżeli tak, to piszcie, to będę, co prawda teraz już jestem na wakacjach, jak wy to oglądacie, więc... Jeżeli chcecie coś, to piszcie, to po prostu wam coś ponagrywam. Na pewno będę nagrywać na Fit Couple, ale i tak chcę coś tutaj też nagrać, bo przez to, że właśnie zaczęłam nagrywać vlogi na tamtym drugim kanale, to tutaj już nie ma w ogóle vlogów. Z jednej strony mi się to podoba, z drugiej nie do końca, więc dajcie znać, czy chcecie coś zobaczyć. Na pewno nie byłoby to takie No, to na pewno nie byłoby jakoś bardzo sportowe, bo sportowe vlogi zostawiamy na tamten kanał, tutaj bardziej takie lifestyle'owe, więc dajcie znać. Dobra, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i że posiedziałyście troszeczkę ze mną. Dajcie znać, czy tak, jeżeli tak, to wiecie, co robić. No i co, zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się, buziaczki. Pa!